Z Buddą. Budda wiem, że yy, odezwie się za kilka dni, na pewno sam do was, bo w stosunku do niego takie osoby jak Jose Kolekcjoner, co moim zdaniem to on robi straszno, strasznie obrzydliwe rzeczy. Też wam zaraz coś przeczytam od niego.
Co sądzisz o A W dwa
Kamil się na pewno wypowie, choć wydaje mi się, że on... Nie wiem, czy on się będzie wdawał w jakieś kłótnie. Wiem tylko, że ma się odezwać też do ludzi. Ale dużą krzywdę mu też kurwa zrobili. Tam za dużo jest po prostu takich rzeczy, które są bez pokrycia, bez żadnych dowodów, po prostu się ludzie w niego wpierdolili. I to mówię o takich ludziach jak, nie wiem, jak, e, jak Jose, który w momencie, gdy Kamil był w piku i był bardzo mocny, to nie odzywał się na temat Kamila.
Chciałbym streamować z się więc jeśli chcesz, to awka ale okazjonalnie działa o wiele lepiej, bo ekosystem to niestety wygląda mocno średnio.
A w, trak- a w momencie, gdy Buddę zamknęli, to nagle wszyscy zaczęli w niego strzelać, nie? I dla mnie to jest coś takiego, kolekcjoner atakował, bo wiedział, że Budda nie może odpowiedzieć. Ja tak uważam, nie? Zaraz wam coś pokażę, przejdziemy do tego tematu. <laughs> Śmieszne. Dobra. <clears throat> Ogólnie jakby Jose Kolekcjoner mi pozwolił to udostępnić, żeby ktoś mi potem nie mówił, że nie, bo to Kamila z Ameryki to tam akurat wrzucę, bo to idiota. No ale tutaj pff, trzeba się też elegancko zachować. I zapytałem się go, czy po prostu będę mógł tego użyć. To jest dosyć ciekawe, bo ta, ten konflikt, jakby Jose i Budda byli ze sobą kiedyś bardzo blisko. I są tutaj powiedziane rzeczy, które jeszcze nie ujrzały chyba światła dziennego. I tak dla widzów Buddy i dla samego Kamila myślę, że to może być znaczące, nie? siedem siedem siedem. Zapytałem się tego Jose kolekcjonera. Powiedziałem, nie rozumiem, czemu teraz atakujesz Kamila, a jak mógł odpowiedzieć, to nie ruszałeś tematu. On odpisał, czego nie rozumiesz, Michałku? Ja mu odpisałem, nie rozumiem na przykład sytuacji budowania sobie atencji na Kamilu, bo dla mnie osobiście to, co robi Jose, to jest po prostu budowanie atencji, bo czasami jak on wrzuca te swoje posty, to one nawet, to nie jest nic mocnego, to jest coś takiego jakby, nie wiem, tylko pod, pod, żeby się podbijać, nie? No i ten Jose napisał tak. Kieruję się jedną życiową, fundamentalną zasada, zasadą, nigdy nie krzywdzę nikogo pierwszy. Zostałem oszukany, a na tym ucierpiała moja rodzina, moi pracownicy, mój dom się rozpadł. Wszystko przez to, że traktowałem go jak swojego syna, a on od początku miał plan, żeby mnie wykorzystać. Skradł moje serce, ja spełniałem w nim swoje marzenia, patrząc jak rośnie i jak podziwiają go ludzie na całym świecie. A on na końcu mnie zostawił. Tego się nigdy nie zapomina. Zapytałem się, bo on tutaj jakby zrzucił w ogóle na Buddę winę, że jemu się rozpadł przez Buddę dom. Kumacie, o co chodzi?
I żeby mi nikt nie powiedział teraz, że ja na samym końcu swojego materiału powiedziałem, co powiedziałem i że niby przybijam to Sylwkowi, bo, jak, bo Sylwester tak powiedział, a ja tam nigdzie nie powiedziałem, że to jest wina Sylwestra. Powiedziałem, że to był stres i ja biorę pełną odpowiedzialność ze swoją za to, co się stało. Bo to był po prostu... Ja mogłem tego filmu nie robić, a uznałem, że po prostu będę to robić, się stresowałem tym wszystkim. Kumacie, o co chodzi? I to było spowodowane, bo ja równie dobrze nie musiałem. Ale to, że ja teraz wypominam Jose kolekcjonerowi, że on ma problem o to, że jego dom się rozpadł do Buddy, to to nie jest to samo.
Pozdrów Klau.
Zapytałem się go, że czy związek z twoją byłą kobietą na pewno był spowodowany Buddą? Rozpad związku? Bo ja akurat słyszałem dużo historii na ten temat, ale o tym nie będę mówić, bo to są tam prywatne rzeczy niesprawdzone, tylko wiem to z plotek. Lecimy dalej. On napisał, że przez żale, jakie nosił w sercu, że Kamil traktuje go jak śmiecia i odpisuje tylko na wiadomości, na które mu pasuje, a wspólną firmę pozostawia bez opieki, myśląc tylko o sobie, codziennie katował siebie i był osobą, z którą nie da się żyć. Cierpiał każdego dnia, niszcząc siebie i wszystkich wokół, i to było powodem rozstania. I to było dla mnie na przykład, to jest dla mnie też dziwne, że jakby, nie wiem, nigdy nie powiedział nic o Kamilu, jak był, a teraz nagle przez Kamila rozpada mu się całe życie. A ja byłem świadkiem jeszcze, kurwa, jakiś czas temu, że normalnie, nie wiem, że oni normalnie pisali ze sobą. I tam było coś na zasadzie nawet, nie wiem, chyba, nie wiem, czy tam nie było jakichś życzeń wielkanocnych, czy czegoś w tym stylu, czy kurwa, że był mega luz, a teraz nagle jakby Budda jest winien złu całemu światu, nie? W temacie mojej aktywności w internecie, potem jak dowiedziałem się, że Kamil ma tak poważne zarzuty, stwierdziłem, że nie ma szans, aby proces odszkodowawczy za kradzież całego konceptu spożywczego odniósł jakikolwiek skutek. Bo Jose sobie uzurpuje prawo do tego, że Dose, marka Buddy, to był jego pomysł, że on yy, miał te illegal fuel, nie? I że Budda zajebał mu tak jakby tą ideę i, i zrobił sobie yy, swój energetyk, nie? W wyniku tego podjąłem decyzję, że ogarniam się i jedyne co mogę zrobić, to przestrzec ludzi przed iluzją, jaka została nam wszystkim stworzona. Moim celem jest uratowanie choć jednej osoby, żeby nie dała się tak zwieść, jak ja dałem się zwieść Kamilowi, którego do dziś noszę w sercu, bo widziałem w nim swojego syna i spełniałem swoje marzenia, patrząc jak się rozwija dzięki mojemu wsparciu.
Nosi w sercu gościa i napierdala na niego na Instagramie post za postem i wypierdala mu sprawy yy, sądowe, nie? To już bym mógł sobie chociaż, nie wiem, ograniczyć się i olato, or, olać po prostu to ostatnie zdanie, nie? Co? Ba, baba dług z grozy. Zamiast tu siedzieć wróć. Chłopie, moja kobieta jest u swojej matki i ja jest bezpieczna i wszystko jest dobrze. Nie siedzisz u mnie w domu, więc zamknij mordę i nie odzywaj się na ten temat, kurwa, bo nie wiesz, co jest, co jest grane u mnie i tyle. Kurwa mać, ty. Przecież jeżeli robię transmisję i robię sobie ją, nie wiem, godzinkę, dwie, to równie dobrze mógłbym, nie wiem, to tak jakbym sobie oglądał film. Przecież ona jest bezpieczna, siedzi sobie, ogląda, jest wszystko dobrze. A ja sobie spędzam, spędzam cały czas z widzami teraz i sobie też skończę streama i sobie pójdę potem. Kurwa mać. Już nic nie można zrobić, ty. Ludzie mają problem o wszystko. Scenariusz, jaki napisało życie, że Kamil został zatrzymany i postawiono mu zarzuty, to najgorszy scenariusz dla mojej sprawy odszkodowawczej. Bo skąd mam ściągnąć odszkodowanie, jeśli on nie może mieć nic na siebie, ani Grażynka? Te wszystkie rzeczy, które teraz wychodzą, nigdy nie ujrzałyby światła dziennego, ponieważ miały służyć do przeprowadzenia mediacji z Kamilem w kulisach, żeby się dogadać, a nie robić z tego medialnej zadymy, jaka jest teraz. Natomiast media donosiły takie informacje, że raczej nie ma szans, żeby Kamil szybko odpuścił zakład opuścił zakład karny. I to było jedyne wejście, żeby ruszyć, ruszyć sprawę, która nigdy nie miała, na, miała nie wypłynąć i miała być załatwiona przez naszych prawników w kulisach. A ja wiem, że normalnie się dogadał Budda z Jose, z Jose, podali sobie rękę, o czym będzie za chwilę i, i był temat zamknięty. I do, te, do tego Jose też jakby sam podprogowo przyznaje, ale nie może tego tak napisać. Zaraz zobaczycie dlaczego. Michał, przecież jestem świadomy tego, że jesteście bardzo bliskimi przyjaciółmi na dobre i na złe. Wszystko, co do ciebie piszę, możesz upublicznić, możesz zrobić z tym, co chcesz. Tylko nie zmieniaj słów, o których tutaj wspominam, bo wtedy będę musiał zareagować na zmienioną narrację. Chcę, żebyś wiedział i przekazał też Kamilowi, że nigdy w życiu nie byłem tak silny jak teraz. Nie boję się żadnej konfrontacji, medialnej czy innej. Wyszedłem na wojnę z milionami fanów Kamila. Myślisz, że obawiam się hejtu? Hejt mnie zbudował. Mam grubą skórę jak aligator. Wszystkim swoim hejterom odpisuję, że życzę im wszystkiego dobrego, co mnie w życiu spotkało. We mnie nie ma nienawiści, nie ma zemsty. Jest tylko pragnienie sprawiedliwości. Takie mam zasady i myślałem, że takie same ma Kamil, ale się zawiodłem. Pozostawił naszą firmę bez marketingu, działając za plecami, tworząc Dose. Ale jak działał za plecami z Dose, skoro rozwiązał z tobą współpracę przed stworzeniem marki Dose'a?
Na koniec pragnę dodać, że moje kontakty i podpisane listy intencyjne o współpracy zakładały, że Illegal Fuel wjedzie do dystrybucji w trzydziestu pięciu krajach. Tymczasem Kamil wybrał swoją drogę, decydując się na nazwę Dose, która w Europie jest zarejestrowana w około dwa tysiące czterysta znakach słownych. Dobra, to są takie, wiecie, pierdol, pierdoletki. Napisałem, że nie odpowiedział na moje pytanie. <clears throat> Widzisz, Michał, od strony dokumentacji i dowodów, które zgromadziłem, wygląda to tak, że Kamil reprezentował firmę jeszcze osiem miesięcy po tym, jak zostały podpisane umowy z inwestorem i na wejście do Żabki. Sam podpisał się pod tym oświadczeniem. Natomiast Grażynka była udziałowcem spółki Illegal Night, co w ocenie materiału dowodowego wygląda na to, że działali na szkodę spółki. W marcu były już podpisane dokumenty, a w maju mieliśmy wchodzić do sieci z Żabką.
Budda wysprzęglił się na wszystkich i dostał ugodę, czy kogoś może oszczędził?
Eee, Budda nikogo nie sprzedał. Ja bym się nie rzucał na głęboką wodę, gdybym nie miał wszystkiego zapiętego na ostatni guzik procesowo. I to jest bardzo ważny jakby, ważna sentencja z, od niego, bo teraz ja odbijam tak jakby to. Nie wiem, jaki mieliście, jak nie wiem, jak mieliście to rozwiązane prawnie i nie będę w to wnikał. Jednak sam mówisz o stronie dokumentacji i dowodów. Podobno kierujesz się honorem i moralnością. Ma to nawet w opisie na Instagramie, jakieś moralność, pasja, honor. Wiesz, że dogadaliście się z Buddą, że on odchodzi, a teraz w sumie wykorzystujesz trochę jego sytuację, by odpalać procesy. Prawnie może wygrasz, ale czy to nie gryzie się z twoją moralnością? W końcu Budda ci zaufał na słowo, że wasze tematy są zamknięte i może działać samodzielnie. I tak było. Upraszczając tę wypowiedź, materiał dowodowy przedstawia fakt, że Grażynka, będąc udziałowcem, a Kamil reprezentantem Illegal Night, działał już osiem miesięcy za plecami, tworząc i odpalając Dose. Bo to, i teraz patrzcie, jesteście w firmie, nie? Dalej jesteście prawnie, ale dogadujecie się z ziomalem, że słuchaj, ja będę robił już swoje samodzielne rzeczy, rozwiążemy spółkę za jakiś czas, nie? Ale jakby nie rób mi jakiegoś przypału, że sobie będę robił jakieś rzeczy, które, nie wiem, miały być w, robione w illegalu i tak dalej, tylko robię po prostu samodzielnie rzeczy.
Wiem, że jestem
I Jose to wiedział. On zbił z nim pionę i Budda już mógł robić co chce.
Zajrzał na bo wysłałem do ciebie pewnej stronie na ik mam nazwę Baro T V V.
Ale teraz, z racji tego, że on był w tej firmie, to wykorzystuje ten czas ośmiu miesięcy, jakby te kruczki prawne, żeby dociskać Kamila, kurwa, jak leci. Zresztą tam też Jose się ładnie wypowiada na temat Kamila. Ładnie w cudzysłowie, nie? Czy twoja motywacja do odpalania procesu i tych materiałów dyskredytujących nie jest przypadkiem fakt upadku majątkowego i, wycią- i wyciągnięcia na tym jakichkolwiek pieniędzy, bo Jose ma ogólnie troszkę problemów? Nie powiedziałeś jednak, czy dogadaliście się z Kamilem wcześniej, że rozwiązujecie współpracę. Chowasz się trochę za dokumentacją. Mnie nie chodzi o rzeczy procesowe, tylko stricte moralne. Skoro kochałeś go jak syna i nie działaliście już razem, to Budda nie miał obowiązku promowania illegala. Na przykład zblurowane, tak jak on tam pisał, drzwi na tym filmie Dzieciak dziewięć osiem.
Ani przetwarzania kwestii wiążącej go umowy. Przecież rezygnacja ze współpracy i podanie sobie dłoni to kwestia elegancji, by nie podejmować teraz prób żerowania na nim. Nie mówię o kwestiach prawnych, bo owszem, tutaj może racja jest po twojej stronie i nie mam zamiaru się sprzeczać, bo nie jestem w papierkologii pomiędzy nim a Buddą, nie wiem, jak to tam wygląda. Jeśli jednak chodzi o fakt, że przybiłeś to, że Kamil odchodzi, nie powinno teraz kierować tobą w celu wyciągania od niego jakichkolwiek pieniędzy.
Trzymajcie się.
Ja wiem, jak działa świat, rozumiem, jak działają umowy, nie musisz mi tego tłumaczyć, ale sam wiesz, jak było. Jeszcze raz przypominam, że nigdy nie krzywdzę nikogo pierwszy. To, że mnie okradziono na dwanaście milionów złotych, nie ma nic wspólnego z tym, co dzieje się pomiędzy mną a Kamilem. Mam się bardzo dobrze, a wszystkie moje problemy i to, jak mnie widzieliście, to było trzydzieści trzy kilo temu.
Czy masz plany jakieś z kimś na nowy rok, bo trochę tęsknota za tym wszystkim.
Zaraz odpowiem. Dziś jestem silny jak pierdolone tornado, tak mi napisał. Kamil ustalił ze mną taką wersję rozstania medialnego, że zbiją pionę i jest koniec. I to nie było rozstanie medialne, bo ja wiem, jak to wyglądało. Ja to, ja to dokładnie znam od Buddy tą wersję i jakby wiem, że pomiędzy nim a Jose była taka sytuacja, że oni sobie podali rękę i Kamil idzie na swoje, Jose idzie na swoje.
Twoja czarna wielko. Co sądzisz o piosence Kiedy ciebie zestarzałem? Ulan, silnik czy samochodowy strój?
Jose zostawia, Jose dostaje illegala, Kamil sobie tworzy swoją markę. I po prostu oboje zamykają pizdę i nie wtrącają się po prostu w swoje, w swoje sprawy. A Jose teraz tworzy coś takiego, że to była wersja rozstania medialnego. I Budda już nie miał wobec niego żadnych, nie wiem. I, i według niego Budda miał dalej jakieś kurwa powiązania z tym wszystkim. A miał tylko na papierze. Ale ustalili słownie, że nie będą po prostu sobie, nie wiem, dogryzać, robić nic i tak dalej. Po prostu oboje mieli siebie nie dotykać. Jose napisał, ja na to przystałem, bo przecież nie będę wsiadał na wierzgającego ogiera. Wytrawny jeździec nie wsiada na wierzgającego ogiera. On to napisał wjeżdżającego ogiera. To chodziło mu o wierzgającego ogiera, nie? Tylko czeka, aż się zadycha i dopiero wtedy go dosiada. Strategia długoterminowa. Zachowałem się tak, jak nauczył mnie Kamil. Grał przede mną tak długo, aż osiągnął swój cel, więc ja zagrałem tak, jak mnie nauczył. Byłem w roli, pisałem i zachowywałem się tak, jak on sobie tego życzył. Ale wspólników się nie oszukuje, nie rucha ich żon i nie bierze złotówki. To żeby ktoś nie pomyślał, że Budda ruchał żonę Jose, tylko chodzi o to, że yy, po prostu trzy jakieś sentencje takie starego biznesmena, nie?
Prokuratura pozwoliła na kaucję dla gościa z zarzutami przestępczą przez to, że mieli dość sków.
Czyli czekałeś, aż zadycha się gość, który był dla ciebie jak syn, żeby go dojechać? Zadałem mu pytanie, nie? Co są warte te słowa, że rozstaliśmy się w zgodzie, skoro z premedytacją podpier... mój projekt sektora spożywczego, a w dokumentacji dowodowej wprowadzają go do sieci Żabka ci sami ludzie, co wprowadzali mnie. Tego się nie da obalić dowodowo. To jest chujowe zachowanie ze strony Kamila. No nie, bo kurwa... To to przecież to jest tak głupie tłumaczenie.
To jest coś takiego, jak ja bym teraz na przykład był w Goatsach, ale daję sobie rękę z Wardęgą i mówię, że, za, że do pół roku po prostu odejdę z tej spółki, teraz nie mam czasu, jakby zapierdalamy i tak dalej, robimy projekty, jeżdżę i nie mam na to czasu. Wardęga mówi, dobra, to tam jak będzie czas, to sobie po prostu, nie wiem, rozwiążemy, odejdziesz z firmy. I mówię mu na przykład, że nie wiem, że tylko będę robił też energetyka, nie? Tak jak mieliśmy zrobić w Goats, ale ja sobie go zrobię samodzielnie. Dobra, luz, no już żeśmy się jakby, no, możesz robić co chcesz. O to w tym chodzi. I on poszedł, Budda, zrobił dołza. Jak, jak był dołz, to, to Jose nic z tym nie robił, nie, nic nie gadał. Chciał nawet mieć procenty w tym, nie? Co też jest jakby, to też jest w necie, że Jose chciał procent w dołzie, on o tym sam mówi. Jakiś mikro, malutki procent i on to tak mówi, że po prostu tak jakby dla starego Jose, że on mu tam pomagał. I wcześniej nie mówił tak jak teraz. Jeszcze bezczelnie powiedział przy stole, że może ode mnie odkupić super trofeo, żeby nie było mu przykro. Tak się nie robi. Jose napisał, było widać po Kamilu, że nie radzi sobie z hejtem, a jego odejście z YouTube'a zwiastowało jakieś problemy. Ja czekałem ze wszystkim do zbliżającego się okresu przedawnienia procesu odszkodowawczego i dopiero wtedy Kamil miałby się dowiedzieć, że, że jest taki wątek poruszony. Nie wcześniej. Ale że go zamknęli, to sprawa ruszyła medialnie. A powiedz mi, Michał, czy to prawda, co napisał mi Budda, że jak robiłeś z nim loterię Fame, to oddałeś mu wszystkie swoje zarobione pieniądze, żeby Kamil nie miał do ciebie żalu, że robisz też loterię? Bo tak mi powiedział i tak mi napisał. Czy to prawda? I rzeczywiście było tak, była taka sytuacja, że chciałem tak zrobić po prostu sam z siebie, bo kiedyś rozmawialiśmy o tym, że ja nie, nie będziemy sobie podpierdalać metod zarobkowych, czyli jak ja robię na przykład lody loada, to on nie wchodzi w sektor lodów, nie? Jak ja będę chciał sobie zrobić kurtki, to on nie będzie robić kurtek. Jak on będzie robić loterię, to ja mu nie wchodzę w loterię. Jak ja zrobię grę mobilną, to on mi nie wchodzi w gry mobilne, nie?
Pozdro Michał Możesz powiedzieć dzieciaka, który siedział przy twoim starym biurku i ściskał z całej siły udawał jakiś
I tak dalej, i tak dalej, nie? Napisałem, chciałem tak zrobić, bo kiedyś rozmawialiśmy o tym, że nie będziemy sobie podpierdalać metod, ale Kamil finalnie zrezygnował z tego, by pozbawić, by pozbawiać mnie udziału i zachował się bardzo okej. Zresztą moja część była w części Fame i chciał bardzo, bym sobie zarobił za to, że pracowałem na to, jeżdżąc i prowadząc komunikację związaną z loterią. <clears throat> No i na końcu jest jeszcze, że rozstanie i zachowanie Kamila wobec mnie przyszedłem ten. Yy... No i tego już nie będę pokazywał, bo to była taka przykra tana. Nie, nie, to jest wiadomość od Jose odnośnie mnie, co tam niby Kamil na mnie gadał, ale nie chcę tutaj nikogo skłócać, bo jakoś średnio mi się chce po prostu w to wierzyć. Mam takie wrażenie, że to jest, że to jest nieprawda. Jak Jose będzie chciał, to może o tym powiedzieć sam z siebie. Ale ja tego na streamie nie chcę mówić, bo uważam, że to jest, że to jest dziwny fake, nie?
To jest taki content stricte dla komentatorów bardziej, żeby sobie na tym zbudowali coś. Influ News, pozdrawiam, Freak Fight Polska. Chociaż oni nie nawiną o Buddzie.